Cześć, witajcie na kolejnym posiu. Słuchajcie, ja już jestem na plaży. Poś numer jedenaście. Jest zupełnie inaczej niż było ostatnio. W koszach, czyli przerzutki będą możliwe. Powiem wam, pizga jak na Uralu. Łeb chce urwać. Ogólnie pogoda za szczególna nie była dzisiaj, także ja się szału nie spodziewam. Tu mam troszkę puszeczek do wyciągnięcia, ale żadnego szału nie będzie. Mamy jeszcze jedną i to wszystko z tego. Lecimy ten drugi. Tradycyjnie sobie tam parę koszyków razem przeskoczymy i spotkamy się potem przy zejściu. Patrzcie, worem zawiewa mi. Muszę go troszkę obciążyć. Proszę, jest pierwszy lech. Pierwsza zwrotka. Jeszcze dwie puszeczki i to wszystko. I lecimy dalej. Ile się uda, słuchajcie, tyle się uda. Zawsze jest dobrze, zawsze coś tam się uda nazbierać. No i coś tutaj mamy, parę puszeczek. Śmieci nie bierzemy. Jest lech, ale mały, bezzwrotny. Trzeba się trochę teraz pochylać, żeby tego towaru trochę wydostać. Dobra, z tego to wszystko. Patrzcie, kurde, jak one lgną dzisiaj do mnie. Zwrotek, jak widzicie, w porównaniu z ostatnim razem, tu coś jest w środku. Znikoma ilość, ale nie zawsze można bić rekord. No, jeszcze jeden sobie przejrzymy. I słuchajcie, chyba tylko dwie puszeczki. No ale są. Będzie więcej. Ta jest pełno czegoś. To nie zabieramy. I stąd mamy wszystko. Teraz lecimy tutaj. Ja słuchajcie, dzisiaj ogólnie rzecz biorąc, to przyjechałem z ochroniarzem. Zaraz wam, tylko ochroniarz został trochę z tyłu. Proszę, wpada drugi leszek.
I to wsio. Lecimy dalej. Nie wiem, ochroniarz mnie miał ochraniać, ale widzę ognik papierosa, także mój ochroniarz czuwa, słuchajcie. Patrzcie, wareczka trzecia, wareczka czwarta. Puszki, ale pełne piachu. Bierzemy tylko te, co nie są napełnione. Proszę, książęce piąta. Może nie będzie tak źle. Jeszcze jeden wam pokażę i się rozłączymy. Jest mój ochroniarz, zobaczcie. Małgośka, przywitaj się z widzami. Dobry wieczór, chociaż powiedz. Tak by wychowanie wskazywało. Dobry wieczór. Przecież cię nie nagrywam. Żona się wstydzi, słuchajcie, bo jej wiatr czuprynę rozwiewa. Nieuczesana jest. Przyjechała się rozchodzić, rozprostować kości i nawdychać jodu. Nawet ciężko przerzutki zrobić, tak pizga. Dobra, tu już nie będziemy grzebać, tu są same kartony. Dobra, rozłączamy się, spotykamy się przy zejściu. No, my już schodzimy, słuchajcie, tak to wygląda. Pełen niebieski, jedna trzecia czarnego, dwadzieścia sześć zwrotek. Zbieram sam, żona nie pomaga, nawet się przywitasz się z widzami. Powiedz dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No, mam nadzieję, że było słychać. My lecimy na następne zejście i się zobaczymy na następnym. Słuchajcie, my już jesteśmy na następnym zejściu. Małżonka tradycyjnie została z tyłu, bo ona twierdzi, że ja zapierdalam po tej plaży, a nie spaceruję. Ale jesteśmy w odległości głosu, także chociaż nie wiem, czy w tej piździawie by było coś słychać. O, słuchajcie, pierwsza zwroteczka E B z tego przejścia, także jedna już jest. My zakończymy na tym przejściu, słuchajcie, bo moja małżonka jest wykończona już po jednym zejściu, chodzeniem po piachu. Są butelki żywca, ale małego żywca. I się okazuje, słuchajcie, że zamiast małżonka mnie pilnować, to, to ja ją pilnuję. No i już jesteśmy po pierwszym stanowisku, lecimy na drugie. Słyszycie, jak szumi morze? Naprawdę dzisiaj pizga gorzej niż ostatnio chyba. No ale taki mamy urok.
Nadmorskich klimatów. O, słuchajcie. Tysiaczek. Druga zwrotka. Tamtego przejścia, ile dobrze pamiętam, dwadzieścia, dwadzieścia sześć chyba, tak? To tak i tak nie było źle, słuchajcie. Już jest zwrot kosztów, już jest zarobione. A koszty to tak są, no jakby policzyć baterie do latarki, worki, wszystko, no to słuchajcie, to tak wychodzi pięć złotych, pięć złotych na posia średnio, czyli po pięciu butelkach już mam zwrot kosztów. Paliwo, wszystko. Paliwo, jak wam mówiłem, dziesięć kilometrów mam w dwie strony, także może za niecałe tam trzy złote spalę. No i słuchajcie, stąd to wszystko rozłączymy się, spotkamy się przy zejściu. Do zobaczyska. Słuchajcie, my już schodzimy. Półtorej worka i dwadzieścia jeden butelek. Bardzo skromnie. A dlaczego tak mówię? Bo to jest to przejście, gdzie z piątku na sobotę miałem pięć worków, w których było sto trzydzieści jeden zwrotek, o ile dobrze pamiętam. Także macie teraz porównanie, co robi dobra pogoda, jaką różnicę. Także dobranoc wszystkim. Małgośka, powiedz widzom dobranoc. Słyszeliście? Trzymajcie się. Ja już jestem po rozładunku. Słuchajcie, tak to wygląda. Jakby wszystko zebrać do kupy, bo tu mamy pół, pół woreczka, tu mamy pół woreczka, tu mamy dwa pełne, to by wyszły trzy woreczki. Skończyła się pogoda i skończyły się konkretne łowy. W porównaniu z ostatnimi, no to to jest, powiem wam, trzy woreczki, tam było jedenaście i troszeczkę. No to to bardzo skromnie, bardzo skromnie, ale ja jestem oczywiście zadowolony. czterdzieści parę buteleczek. Także po prostu trzeba zacząć zbierać to, co tam jest i tyle. I zawsze będzie do przodu. Dar złom wszystkim. Szybkie podsumowanie, słuchajcie, posia numer y, jedenaście, tego wspólnego z żoną. Buteleczek mamy dwie skrzyneczki po dwadzieścia i tu mamy dziewięć, czyli czterdzieści dziewięć. Szału nie było, ale też byliśmy krótko. Ten poś się odbył, słuchajcie, w poniedziałek, tak? W poniedziałek. W niedzielę, przepraszam. W niedzielę, bo już przed północą byliśmy w domu, także w niedzielę. I teraz sobie wrzucimy worki.
Tu mamy cztery i pół. W zaokrągleniu oczywiście. I tu mamy trzy trzysta. trzy czterysta. No to powiedzmy, że mamy osiem kilo puszki. No jest dobrze, słuchajcie, zawsze to coś wybrane, zawsze to są pieniążki. Pozdrowionka.